Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj gramy w największą mafię. Zobaczcie, ile jest osób. Oddaję głos dzisiaj naszemu prowadzącemu z buszu, czyli Karolowi.
Witam Was, jesteśmy w mieście ekipy. Powiększyło nam się to miasto ostatnimi czasy. Chciałbym zaprosić Was do wspólnej gry, ponieważ odkryłem ostatnio w mieście niepokojące wieści. Krążą słuchy, że są tu jacyś niedobrzy ludzie i dlatego chciałbym, żebyście wspólnie pomogli mi ich znaleźć. W tym momencie rozdam Wam karty i tak naprawdę dopiero teraz dowiecie się, czy wy jesteście tymi ludźmi niepokojącymi, czy nie. A jeżeli wy nie znacie mafii, nie wiecie, na czym ona polega, to spokojnie poczekajcie, za chwilkę dowiecie się, jakie są zasady tej gry. Dobra, rozdajemy. Każdy teraz musi zerknąć tak, żeby inni oczywiście nie widzieli na swoją kartę i będzie wiedział, jaką ma funkcję. Czy jest dobry, czy jest zły. Gra dzieli się na dwa etapy, dzień i noc. A w nocy wszyscy zamykają swoje oczy i nie widzą, co się dzieje. Ja będę wywoływał poszczególne osoby, które mają postacie funkcyjne. Pierwszą grupą takich osób jest oczywiście mafia, która będzie mogła zniszczyć nasze miasto. Więc bardzo proszę, żeby mafia teraz podniosła swoje głowy, popatrzyła się na siebie wspólnie i zobaczyła tak naprawdę, z kim ma do czynienia. Mamy oczywiście, słuchajcie, mafiozów czterech. Ich funkcja jest taka, że oni w trakcie nocy wyrzucają jedną z osób z gry całkowicie. Może ta osoba zostać uratowana, ale od tego będzie zależała kolejna postać, więc mafia, bardzo proszę, na chwilę zamknijcie oczy i poproszę, żeby obudziła się nasza wróżka. Jeśli mafia wskaże kogoś i wróżka wskaże tą samą osobę, ona może tą osobę uratować. Wróżka, dawaj, powiedz, kogo byś chciał uratować, tak? Ja tutaj też wytłumaczę system pokazywania. Jeżeli osoba pokazuje tak, to znaczy, że liczymy od prawej strony, waszej lewej. Jeżeli osoba pokazuje tak, to liczymy od waszej prawej. Więc wróżka pokazała właśnie stronę, a później liczbę. Czy ta liczba jest dobra? Ja pokazuję teraz. Dobrze. Wiemy już, kogo wróżka ochroniła, ale kogo tak naprawdę mafia by chciała wyrzucić, więc wróżko, zaśnij proszę z powrotem, a teraz chciałbym, żeby mafia pokazała się ponownie i wskazała osobę, którą w ogóle chce wyrzucić. Mafia oczywiście musi być zgodna, co najmniej połowa osób z mafii musi pokazać tą samą osobę, więc bardzo proszę pokazanie strony i osoby. Jeżeli mafia się zgadza, proszę o podniesienie kciuków do góry przez mafię. Ja teraz jeszcze pokazuję jeszcze raz mafii, żeby widzieli, czy dokładnie o to chodzi. Dziękuję. Mafio, możecie zasnąć. W tym momencie widzicie osobę, którą wskazała mafia. Ta osoba jutro się nie obudzi, ale ona o tym jeszcze nie wie. Natomiast całą tą naszą grę może uratować jedna ważna postać, czyli detektyw. Bardzo proszę, żeby on podniósł swoją głowę i się obudził. Oczywiście mafia śpi. Detektyw ma taką funkcję, że może sprawdzić, czy ktoś jest dobry, czy też zły. I tą informację później wykorzystać w trakcie rozgrywki. Detektywie, wskaż osobę, którą chcesz sprawdzić. Oczywiście nasz system, czyli pokazujemy właśnie albo prawo, albo lewo. I ja teraz wyjdę do przodu. Detektyw wskazał osobę, więc ja tylko się upewnię, że chodzi o tą osobę.
I teraz ja pokażę, czy ta osoba jest dobra, czy też zła. Kciuk w górę oznacza, że jest dobra, kciuk w dół oznacza, że jest z mafii. Więc jak widzicie, detektyw ma ogromne znaczenie w tej grze, ponieważ on jest w stanie sprawdzić, kto jest z mafii i tą informację przekazać naszym obywatelom, którzy mogą mafię wykluczyć z rozgrywki. A tymczasem nastał dzień! Budzą się wszyscy, również słońce, mamy piękny wschód, ale czekajcie, ja widzę jakieś ciało. O nie, to jakiś surfer, to jakiś surfer! Uuu, odpada z gry.
No nie!
Tej nocy mafia nie była zbyt wyrozumiała dla nocnych surferów i niestety świeży odpadł. <laughs>
Dzięki, że mi taką fajną funkcję przypisałeś.
Także moi drodzy, witam was. Jako burmistrz miasta chciałbym zebrać was tutaj na posiedzenie naszego miasta i dowiedzieć się, czy macie może jakieś informacje, czy ktoś z was widział coś w nocy i wie może na temat kogoś jakąś ciekawostkę.
Jak byłem wczoraj u fryzjera, taki kolega się na blond farbował.
O.
Tak mi się wydaje.
Okay.
I miał podejrzany uśmiech cały dzień. I tak, takie szemrane interesy robił, bo tam coś pisał z kolegą w czapce, ale nie jestem pewien, czy to akurat dobry trop.
twoje włochate nogi w nocy.
Tak, a obudzili się
razem. Obudzili się przytuleni.
Kolego, my całą noc spędziliśmy razem, We dwoje, sami.
tak. We dwoje.
Mafia
On jest moim alibi, a ja jego.
Mafia ma kilka nóg.
On nie śmierdzi.
Zobacz, kto nas zwala winę. Czyżby to był...
Ja wiem, kto surfuje w nocy.
No, świeży.
No tak, ale razem z nim surfuje również kolega w czapce.
Udowodnij swoją niewinność.
Tak, no byłem z nim całą noc.
Razem mordowaliście ludzi.
Który z nich na pewno oszukuje.
A tak naprawdę to on jest z mafii i nawzajem się oskarżają. I Maja też, i mamy czterech mafiozów. Lecimy, głosujemy.
Chciałem przypomnieć, że jeżeli ktoś wam nie pasuje, a jesteście eliminatorem, oczywiście możecie go wykluczyć całkowicie z gry, bo jest też funkcja eliminatora, który może wyrzucić w każdym momencie gry i siebie, i tą osobę.
Największym oszustem jest Dominik, bo on niby mówi, że jest dobry, a tak naprawdę jest z mafii.
Ja też mam nadzieję, że jest mafii, bo
Eliminator, proszę go wyrzucić.
Bezpodstawnie.
Teraz na niego rzucasz oskarżenia, a wcześniej na nas rzucałeś razem z nim.
Ale
On rzucił bez powodu!
Nie! On rzucił bez powodu oskarżenia na mnie!
Oni są jednak dobrzy!
Przemek Pro do wyrzucenia!
Ja chciałam powiedzieć, że rzeczywiście widziałam, jak ktoś wychodził od fryzjera. U fryzjera znaleziono ciało i faktycznie ta osoba miała pofarbowane włosy na blond. I wydaje mi się, że to była Maja.
O! U fryzjera! To! Coś ci się plącze, przecież ciało było znalezione podczas surfingu w nocy.
Nie, że surfer, ale nie podczas surfingu.
U surfera w wannie.
Nie było powiedziane.
U fryzjera w wannie.
Ale
U surfera, u fryzjera.
Ja wychodziłam z fryzjera w dzień.
Ja chcę powiedzieć, że ja nie mam węchu, a Dominik
Zabił w nocy.
WERSOW nie odezwała się ani razu! I też jest farbowaną blondyną! Tlenione blondyny to morderczynie!
Oj, tak mnie nie oskarżaj, bo będziecie potem mogli wyjść bez detektywa.
O! Detektyw!
Okej, czyli mamy kilku detektywów.
Mamy trzech detektywów!
Mogę wam tylko powiedzieć, że świeży był obywatelem miasta i już jest nas o jednego mniej.
Oj, poczekajcie! Niebo grzmi.
Proszę o ciszę! Co powiedziałeś przed chwilą?
Że wycofuję oskarżenia, bo to jednak jest Maja.
Bo nie chce, żeby jego kolega z mafii został usunięty!
Ale on teraz też
Ale to ty się pociłeś jak psu jajca.
Czemu nagle mówił, że on teraz mówi, że ja?
Najgorzej jak Wera odpadnie, bo dwóch obywateli tracimy, to jej nie możemy
Ja uważam, że Wera jest dobra.
Tak!
Też mi się tak.
Ja też tak uważam.
Wera nie mogła być zła.
Chciałam powiedzieć tylko tyle, że Dominik od razu wyskoczył.
Tak.
Pierwszy zaczął coś wymyślać i ja bym tutaj podejrzenia.
Od razu po przebudzeniu, pierwsze co?
Miasta bronię!
Miasta bronię! Ale skoro nie jesteś detektywem, to jak możesz oskarżać?
Nie oskarżyłem, powiedział
Oskarżyłeś byłem ja.
Oskarżyłeś Mortalcia, bo ducha winnego!
Mojego chłopaka!
I drugiego surfera!
Patrzcie, kto się teraz rzuca cały czas!
Ja uważam, że jest surfer.
O, surfer!
O, i znowu inne.
Ty, ale surfer surfera by wywalił?
Od początku to powiedziałem.
Dlaczego?
Surfer surfera by wywalił? Niemożliwe, oni się trzymają razem.
Co powie na to tutaj nasz?
No Maja, 100%! No co? Obrażasz spokojnych obywateli? Mafiozo?
A może ty jesteś z mafii, co czarny
A może jestem i co? Udowodnisz mi to?
Czy ktoś ma tutaj coś jeszcze ważnego do dodania?
Myślę, że pora głosować.
I wyrzucić tego okropnego mafioza.
Kto chce głosować jako pierwszy?
Ja.
Na kogo głosujesz?
Na Dominika, out.
Kinga.
Ja na Maję.
Pokazujcie palce, ile macie głosów, no. KASIA.
Ja na Dominika.
Stop, teraz Oliwier.
Masz rację, mimo że Maja rzuciła na mnie oskarżenia, to jednak Dominik jest bardziej podejrzany.
Lecimy.
3 na Dominika. Mortalcio.
Pokazujesz trzy, znaczy wynik nie zagłosował.
4 na Dominika. Michu.
Ja Maja. Ja też Maja.
Ja Dominik.
Dominik. Maja.
Ja jestem za Oliwierem.
Fausti.
Ja na Maję.
Dobrze.
Dominik.
Stój, żeby remisu nie było, ej, ej, bo wtedy nie odpadnie, uważaj.
No tak.
Ale ja jestem za Mają.
Pięć masz Maja, ja też jestem za Mają.
Nie, Maja.
I uwaga, decydujący głos ma Werka.
Ja wierzę w Też mi się tak wydaje.
Werka ma dwa głosy, nie?
Werka ma
Jeżeli będzie remis, to jest głosowanie powtórzone, ale tylko między tą dwójką.
Ktoś powiedział, że była blondynka, czyli jeżeli teraz zagłosujesz na mnie, jestem obywatelem, to znaczy ty jesteś z mafii.
Dobra, ja głosuję na Dominika.
No i dziękujemy. Dominik, zostajesz wyeliminowany.
Jeśli ja
Nie pokazuj. Nastała noc!
Nastała noc, ale już bez dwójki mieszkańców tego miasta. Czy byli dobrzy, czy źli, wy wiecie, ale nasi uczestnicy nie mają pojęcia. A teraz, proszę państwa, bardzo bym prosił, jeżeli jeszcze z nami jest, obudziła się wróżka. Wróżko, wskaż, kogo chcesz ochronić tej nocy. Została wskazana osoba, a ja bym prosił, żeby wróżka zasnęła, a obudził się nasz detektyw. Detektywie, jeżeli jesteś jeszcze, wskaż proszę, kogo chcesz sprawdzić tej nocy. Detektywie, wskazałeś i to jest odpowiedź. Detektywie, bardzo proszę, żebyś zasnął. Chcę, aby przebudziła się mafia. Kogo chcecie wyeliminować? I co jest? Ja myślę, że ktoś inny jest z mafii w ogóle. W poprzedniej rundzie. Bardzo dziękuję. Mafia może zasnąć. I została nam jeszcze jedna postać funkcyjna, ale to już wiecie, czyli eliminator. On w każdym momencie może się odpalić i razem ze sobą pociągnąć do grobu jeszcze kogoś jednego, ale ta funkcja działa też w dzień, więc niech nastanie dzień. Wszyscy się budzą, ale niestety Mortalcio się nie budzi.
Nie!
Kto głosował na Mortalcia?
Dominik.
Dominik.
Ale
dobrze. To była cudowna noc.
Nie,
ja mam kolejny typ.
Ale dziwne, ale Maja szła za Dominikiem. Ale ja powiedziałam, że jestem za Oliwierem, a nie za...
Mafia mogła wydupcyć jednego swojego.
To ja wam tylko powiem.
O, jest detektyw, tylko czy prawdziwy?
No właśnie, możecie mi wierzyć albo nie. Ja jako wasz tutaj detektyw sprawdziłam jedną osobę i był nią Oliwier. Niestety okazuje się, że Maja miała rację, że Oliwier jest z mafii.
Myślisz, że zabiłbym własnego przyjaciela?
Dobra, dalej
Tak.
Po co?
I te przytulanki to właśnie jest ta podpucha.
Tak!
I
I myślisz, że on też był z mafii?
On mógł nie.
A co jeżeli Wera i Maja są w mafii?
Ja uważam, że Maja jest w mafii też dalej.
Z Oliwierem razem.
Z Oliwierem od początku.
Jak Wera jest z mafii, to ja już przestaję wierzyć w ten świat.
A Michał,
Ja myślę, że
czemu ci noga lata?
Komu noga lata?
Cały czas.
Dużo odcinków widziałem.
Dużo
Stop! Na pewno jest Maja i Oliwier, bo Oliwier przed chwilą bronił Mai, a po co zdrajca?
Kiedy mnie bronił?
Ale
właśnie, na głosowaniu tak.
Powiedziałem, że
Dominik wydaje się być bardziej podejrzany.
Ale ja bym i tak wydupcył Maję.
Ale w momencie, kiedy wyrzucilibyśmy Oliwiera, mamy już jednego mafiozę mniej w drużynie.
Według ciebie.
Według mnie, Jeżeli w kolejnej rundzie mnie nie zabiją, to znów będę mogła sprawdzić kolejną osobę.
Teoretycznie. Dajecie się kurde zmanipulować ciężarnej.
Albo teraz nas Oliwier wszystkich pozabija.
Bo będziemy ślepo wierzyć w to, że ona jest...
Ja wierzę.
To nie, poczekajcie, nie wyrzucajmy Werki.
No właśnie,
Kasia jest z mafii, moim zdaniem.
Tak, ja jestem z
Kasia, Maja i Oliwier.
A, no tak powiedziałem. Dobra, Maja out.
Przemek!
Może Przemek! Bez kitu.
No to patrz na mnie i pytaj.
Ja dam tylko przykład, że jeżeli mnie wywalicie i Oliwier przejdzie, to zobaczycie tylko, że jakby ja byłam dobrą.
Dobra, słuchajcie, ja wam powiem tak. U Wojewódzkiego super sobie poradziłaś, umiesz gadać, umiesz. Jesteś z mafii.
Nie, nie ma szans.
No, Werka nie jest mafii.
A ja w ogóle proponuję, zróbmy tak, wywalmy Oliwiera i później niech mafia spróbuje wywalić Werkę.
Wika też może być
No, jak teraz wyrzucimy Werę, to potem będzie miała konkretne alibi, że na pewno nie jest mafią i każdy będzie jej wierzył cały czas do końca gry.
Słuchajcie, ja tylko chcę powiedzieć, że jest teraz 12 osób, jeżeli jest dalej czworo mafiozów, została ta i następna runda. Jeżeli obywatele nie wyrzucą chociaż raz dobrej osoby, to mafia wygra. Czyli macie albo teraz, albo w następnej rundzie szansę, żeby wyrzucić dobrą osobę. W przeciwnym razie mafia wygra na 100%.
Na to niech się obudzi.
Friz sugeruje, że nie wyrzuciliśmy mafii.
Nie, powiedziałem, że jeżeli jest czwórka mafii.
Niby coś powiedziałeś, ale ja to inaczej
Ale ja bym
Mówiłem wam o tym.
Dobrze, zaczynamy głosowanie. Przemek Pro.
Jak nie zagłosujecie na Oliwiera, to znaczy, że będzie to podejrzane i to znaczy, że ta osoba...
O, ale manipulacja teraz.
Tak.
Nie. Uwaga! Mój głos idzie na WERSOW.
Patrzcie później, kto został, a kto mówił prawdę o Oliwierze.
Werka, na kogo głosujesz?
Ja na Oliwiera.
Olek, na kogo głosujesz?
Ja głosuję na Oliwiera.
Pola, na kogo głosujesz?
A ja zagłosuję na Julitę.
Kinga.
Ja na Maję.
Kasia.
Wera, ale Maja też jest bardzo
Wera, daj drugi palec. Michał.
Pola zaczęła śmierdzieć ostatnio. I Olek tak samo, ale nie no, Oliwier teraz no.
Maja.
Oliwier.
Julita.
Oliwier.
Ile masz? 5?
To Oliwier chyba.
Zostały dwie osoby, czyli koniec już. Oliwier odpada.
Okej.
Bardzo proszę, żeby nastała noc. Bardzo proszę, żeby obudził się detektyw, o ile jeszcze w ogóle z nami jest. No i jak jest, to żeby wskazał też od razu osobę, którą chciałby sprawdzić. Dobrze. Proszę Państwa, odpowiedź na to pytanie brzmi tak. Bardzo proszę, żeby oczywiście nasz detektyw zasnął i proszę też, żeby obudziła się wróżka, jeśli taka z nami jest też. I żeby wskazała osobę. Bardzo proszę, żeby wróżka zasnęła i obudziła się mafia. I żeby też wskazała osobę, którą chcą sobie wywalić. Dobra, bardzo proszę, żeby mafia zasnęła sobie fajnie. Budzimy się wszyscy, nastał nowy dzień. Okazało się w ogóle, że jakiś dziwny produkt wprowadzili na rynek i do wszystkich farb z różowym kolorem była dodana substancja, która zabija.
VC?
Nie do wszystkich, do tych z różowym kolorem. Fioletowym, dobra.
Pola odpada, tak.
Strasznie dziwne ruchy.
Tam ktoś głosował na Polę. Michu mówił, że Pola jest podejrzana.
Tak, ale chcę wytłumaczyć to. Ja uważałem, że ona zagłosowała na Julitę bez powodu i nic totalnie nie powiedziała i zagłosowała na Julitę.
Tylko dlatego, żeby nie głosować na Ale że co, że Pola na mnie zagłosowała?
A to prawda, bo właśnie Tak, tak randomowo.
Dla mnie to było dziwne.
No to było dziwne.
A ja powiem wam, że w tej nocy byłam bezużyteczna, dlatego że postanowiłam sprawdzić naszego zielonowłosego kolegę. Z tego względu, że mnie tak obarczał i wiem dobrze, że jest dobry.
No.
To akurat fakt.
Znaczy Werka jest detektywem.
Znaczy Werka chyba jest, bo ja faktycznie jestem dobry.
Ej, a Wika?
Właśnie Wika tak.
Wika! Nic nie gada.
Ale Olek tak samo.
Ale jesteś tajemnicza ogólnie.
Od początku gry mówię, że Maja jest i dalej tak uważam.
Ja też
A Kasia, dlaczego myślisz, że ty nie jesteś mafią?
Dobrze zadane pytanie.
A co masz na swoją obronę? Bo wcześniej głosowałaś, w sumie też powiedziałaś, że ja jestem mafią.
Tak, ale jak odpadła Pola, bo cały czas myślałam, że Pola jest detektywem, ale jak odpadła Pola i ty powiedziałeś, że Przemek jest dobry, to stwierdziłam, że jest.
A co to
No ale jak
A czemu mafia? Przecież też
detektywa chcieli usunąć, no?
Czyli Polę.
Bo mafia to jest taka postać.
Okej, to takie...
Nie mam potwierdzonego info, ale mi się wydaje, że Maja nie jest z mafii, bo Maja głosowała na Oliwiera i też miała jakby trafne...
Żeby się oczyścić.
Ale skąd by wiedziała o tym?
Ja jeszcze bardziej
jest z mafii i próbuje nas wszystkich.
Ej, ale Wera, obiecuję, że jesteś detektywem.
Dlaczego od pierwszej rundy też są na Maję podejrzenia i jeszcze nie sprawdziłaś w takim razie Mai?
Ej!
Dlatego, Dlatego, że sprawdzałam Oliwiera i dlatego, że sprawdzałam Przemka.
Ale król! A czemu nie skoro na mnie Po co mnie sprawdzałaś, skoro nikt tak naprawdę nie chciał mnie wywalić?
Dlatego, że wydawało mi się, że masz spisek z Kasią. Tak
Dobra, nie jestem w mafii, bo się napierdziela.
Ej, ale to jest faktycznie mega dziwne.
Dobra, Wera!
Ej, ogólnie mi się wydaje, że Dominik...
No przecież powiedziałam, że jesteś dobry, ty jesteś jakiś nienormalny.
Ja chciałam powiedzieć, że ja wierzę bardzo, że Wika jest z mafii.
Wierzę!
Więc... A ja
Wybucha!
Czy nie? Mogę pokazać, czy nie?
Nie, odpadasz.
O ja!
Eliminator powoduje, że nie ma głosowania już. W tym momencie zapada zmrok. Ja bym chciał, żeby na sam początek obudził się detektyw, jeżeli jeszcze z nami jest. Detektywie, możesz sprawdzić kogo tylko chcesz, jeżeli w ogóle tu z nami jesteś. Dobrze, bardzo proszę, żeby detektyw zasnął. Proszę, żeby obudziła się nasza wróżka i oczywiście prośba o wskazanie osoby do ochrony. Bardzo proszę o zasnięcie. W takim razie poproszę, żeby obudziła się mafia i również proszę o wskazanie kogoś, kogo chcecie wyeliminować.
Dobrze, bardzo proszę również, żeby mafia zasnęła w tym momencie, ale żeby zaświeciły się nasze światła i również wszyscy podnieśli głowy, z wyjątkiem osoby, która jest tutaj najbardziej ubrana na czarno. Olek, dziękujemy pięknie.
Powiem wam jedną rzecz. Znowu, niestety, niefartownie, sprawdziłam kogoś, kto okazał się być dobry i każdy, kto podejrzewał Maję, to podejrzewał ją niesłusznie, bo Maja jest dobra.
Kasia.
Tak.
Bo co?
Od razu.
I teraz od razu, moim zdaniem, Kasia powinna wylecieć, Mogli mieć
Od razu. W ogóle ja uważam, że w ogóle bez żadnego w ogóle gadania, bez żadnej dyskusji.
Ja też tak
Od razu głosujemy teraz.
Tak.
W ogóle Tak.
Tak.
Przemek, ale powiedz argument, a nie, że mówisz won Kasia.
Bo serio. Wśród naszej grupy Przemek ma potwierdzenie, że jest dobry. Według mnie Maja ma potwierdzenie, że jest dobra.
albo
A ja mam typ między Michem a Werą teraz.
A ja na przykład wierzę Werce, że ona jest detektywem i to jakby, wiesz.
No okej, ale ja nie wierzę, więc, bo nie mam żadnego potwierdzenia.
No to nie musisz wierzyć, nie musisz na siebie głosować.
No spoko, no to nie wierzę.
Czemu Przemek mówisz, że Kasia, w sensie argument daje
No właśnie dobrym, właśnie dobrym, logiczną rzeczą właśnie powinno być to, że powinien dać teraz argument.
Dla mnie argumentu.
Po prostu czuję to.
No ale argument daje.
Ja też się zastanawiam.
Ale oni tak te argumenty chcą strasznie.
No nie, bo na przykład wcześniej nic nie mówiłeś i na przykład zastanawiam się, dlaczego uciekliśmy od Mai, a dlaczego mafia nie wyrzuciła jeszcze którejś
teraz
No i dobra, mafia się wypowie.
Ale się, dlaczego nasz detektyw dalej żyje?
Bo wszyscy wierzą, że jest detektywem.
No właśnie to jest ciekawe,
że mafia...
Bo ktoś może ma nad nim jakąś pieczę.
Nie, bo nikt ciężarny nie chce zabić.
No ale
zaczął w to wierzyć.
Czy ktoś chce jeszcze coś dodać, bo będziemy przechodzili do głosowania.
Oj tak, głosowanko.
Gdyby Wera faktycznie była detektywem, to by mafia już ją dawno wyeliminowała i tak samo Maja.
No właśnie
nie, bo specjalnie to robią, żeby właśnie był ktoś sprawdzał i tak dalej, i tak dalej.
Tak, Mafia myśli o krok do przodu, że od razu jak wywalą Werkę, to będzie...
Ale kto taki jest, to myśli o krok do przodu? Dobra, kto tu jest najmądrzejszy z tej całej grupki? Kto ma największe wykształcenie?
A ty nie dokończyłaś studiów?
Nie.
Ja mam licencjat.
Najwyższe wykształcenie! Dobra, słuchajcie, zacznijmy głosowanie, a głosował pierwszy będzie Michu.
Dobra, przepraszam Kasia. Tak... No. Nie, stop! Mogę to? Julita, stop, Julita.
Na Julitę, tak?
Tak.
Dobra, Julita.
Ej, dobra, nie, poczekajcie.
Nie, teraz Julita, już głosowanie, koniec gadania, Julita.
Ja daję na Maję od początku.
Na Maję. Maja, na kogo dajesz?
Skoro jest teraz jeden głos na Julitę, to głosuję na Julitę.
Dobrze. Wera, na kogo głosujesz?
To ja głosuję na Kasię.
No ale...
Koniecznie Fausti teraz.
Nie, ja nie wiem, stary, ja nie chcę teraz.
Kasia, Kasia, był głos na Kasię, teraz Kasia.
Julita.
Przemek.
Ale ja nie, w ogóle mój głos to jest w ogóle Kasia.
Okej, dwa głosy Kasia, trzy głosy Julitka i teraz Fausti.
No to tak zrobię, Kasia.
Dobra, Julita i Faustyna 200%.
Dobra, na kogo dajesz głos? Czyli dajesz na Julitę, tak?
Julita.
Dobra, Julita, Julita na kogo? No to ty na Kasię, tak? A Kasia na ciebie, bo jakby musicie tak być.
Ej, kurde, ale podejrzane było to, co teraz Fausti zrobiła.
Wera?
Dobra, ale nie zmienię swojego zdania, głosuję na Kasię.
Na Kasię, okej, Fausti.
Ja nie chcę teraz, ja nie mam pojęcia.
Ale cię oczywiście, że Fausti.
Kasia.
Dobra, Maja. Jak głosujesz na Kasię, to jest Kasia, odpada, jak głosujesz na Julitę, to Przemo decyduje.
A, okej, no ja zagłosuję na Julitę. Tak
No i Przemo. Teraz uwaga, ja powiedziałem, że od początku, że Kasię chcę wywalić i ty wiedziałaś, że ja bym zagłosował na Kasię teraz. Dlatego głosuję na Julitę.
Dobrze, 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 dobrze.
Julita
Bo tak, poczekaj.
Bardzo dobrze.
Idziemy spać! I bardzo chciałbym, żeby obudziła się nasza wróżka na sam początek. No i oczywiście proszę o wskazanie. Lewo, prawo, liczba osób. Dobra. To bardzo proszę o zaśnięcie. Chciałbym teraz, żeby obudził się detektyw i wybrał osobę też do sprawdzenia. Chciałbym, żeby detektyw zasnął, a swoje oczy otworzyła mafia. I oczywiście wskazała osobę do odstrzału. No i możemy w takim razie pomyśleć sobie, że wstaje słońce i wyobrazić, jak to światło nam świeci w twarz, a nawet poczuć. Ale nie wszyscy, ponieważ dla Wery w tym towarzystwie nie będzie już miejsca.
No to czyli Wera miała... Dobra, czyli to była prawda, że Wera jest
No tak.
Ja powiem tak.
Czyli wiecie, że ja jestem obywatelem.
I ja też.
Bardziej
Michu!
Nie, stop, stop, Stop.
musi być mafią. Michu albo
Stop. Kasia...
Jak po tym, co powiedziała Kasia, można wnioskować, że ona jest wróżką.
Nie.
Albo bejtuje.
co? Bez sensu, czemu nie broniła cały czas Werki, jak widziała, że jest detektywem? Czemu teraz nie obroniła tego detektywa?
No ale skąd ona miała wiedzieć, że jest detektywem? Przecież wróżka nie może sprawdzić.
Wiedziałam, że była detektywem.
No, no. No i Faustyna wcześniej mega po prostu naciskała na Werkę, a na końcu, coś koło głosowania powiedziała coś takiego: kurde, a kogo jeszcze Werka głosowałaś? Na kogo, znaczy na kogo jeszcze sprawdzałaś? No i wiesz, i to było takie...
tak,
Ej, ale mam mózg rozwalony teraz!
No i to takie, no wtedy narzucasz cały czas mówi, że nie jesteś detektywem, nie jesteś detektywem, a na końcu mówi, że jesteś detektywem.
Ale nie, powiedziałam potem Werze, że wiesz, zastanawialiśmy się, czemu od początku była podejrzana Wera i Maja i potem zaczęliśmy podsumować Werze, no dobra, a dlaczego nie sprawdziłaś Mai?
to jest kurde bez sensu,
I nagle w następnej rundzie już Wera powiedziała, że Maja jest dobra.
No bo,
okej, dobra, to też to jest ciekawe.
Ale to właśnie chodzi mi o to, że to może być znowu bait.
No to akurat też może być
kolei, że jakby Maja też może być mafią. Wydaje mi się, że jest jednym mafia wśród nas.
Według mnie to może być IQ milion i Wera była...
Michu.
Nie, Wera była mafią i...
Czemu Michu?
Ja też jakby...
Werka wypada.
Ja się zastanawiam bardzo mocno.
Znaczy ja od początku mówiłem Maja out.
Albo Michu jakby cały czas siedzi cicho.
tak.
Cicho cały czas siedzę?
Nie, on gadał, gestykulował,
ja w tym momencie mówię najwięcej w swoim życiu.
Maja out. Albo Kasia.
Nie, Faustyna moim zdaniem.
Każdy z was może być mafiozą.
No, ty też!
Chcecie głosować, czy jeszcze?
Tak, ja bym głosował.
Ja nie wiem, ja mam mega...
Dawaj, Michu, pierwszy jesteś.
Faustyna.
Dobra, Przemek, drugi jesteś. To ci chyba nie pomogło.
Maja w strachu, bang.
Maja, na kogo?
Kasia.
Kasia.
No Maja, oczywiście.
Fausti.
Maja.
I proszę państwa, w tym momencie jest koniec gry. Mafia wygrywa.
Dlatego
Ale ona cię sprawdziła i Maję, jak ty mogłeś w ogóle na Maję zagłosować?
Dlaczego ty na mnie zagłosowałeś? To było takie głupie!
Nie miało żadnego sensu.
To było idiotyczne!
Zmanipulowała mnie, mówiłem!
W ogóle wasze głosowanie każdy na innego, przecież nie mogło być inaczej, musiało być dwóch mafii.
Tak. No tak.
I głosując na inne osoby, na bank przegrywacie.
No tak.
Bo mafia zawsze tam ma dwa głosy.
I morał z tego taki, że te studia nic mi nie dały.
Oglądajcie kolejne odcinki z Mafii, o ile się pojawią. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!